Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ściskam Was na początek. Bardzo, bardzo serdecznie, gorąco pozdrawiam w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Kochani, dzisiaj chciałem z Wami się podzielić króciutko taką refleksją, takim spostrzeżeniem. Jestem sobie obecnie w Świętej Wodzie. Eucharystia, kościółek malutki, wspaniały, sanktuarium Matki Bożej Bolesnej. Kochani, no, miałem takie spostrzeżenie, no to może być moje, to może być moje takie spostrzeżenie, no ale no to widać było naprawdę. No, byłem w kościele, no i dużo bardzo ludzi takich jest naprawdę, lakierki mają takie wypastowane dosłownie, takie aż błyszczą, takie te płaszczyki, takie piękne, wszyscy tak pięknie są ubrani, naprawdę, wizualnie to wygląda cudownie. Ja, kochani, patrzcie, w takiej obdartej kurtce, plecak z tyłu, wiecie, bo deszcz pada, jeszcze nie widać chyba na plecaku, takich plam, nie? Stałem w kościele. <clears throat> No i miałem takie, naprawdę, miałem takie wrażenie, że miałem tyle oczu na sobie, nie? Że tak niektórzy się odsuwali ode mnie, nie? Bo to wiecie, broda jeszcze, nie? Myśleli może, że jakiś, no może ja tak myślę może, no ale to no mogli tak myśleć, prawda? Nie jest wykluczone, no jeżeli się odsuwali ode mnie, nie? I tak sobie pomyślałem, Jezu Chryste. I też tak spostrzegam, kochani, no, że niektórzy nawet podczas konsekracji nawet nie klękają. Nawet nie klękają ci tak, no, w takich ładnych, pięknych płaszczykach w kwiecie wieku mężczyźni. Nawet nie raczyli przyklęknąć, gdy kapłan podnosił hostię. Konsekracja chleba w ciało Chrystusa. Także, kochani, no, tak się zastanowiłem, Boże Święty, no, jak to jest, nie? Czy naprawdę, no, Bóg nie ma względu na osoby, zobaczcie, no, liczy się dla Niego, mi się wydaje, że serce. Jeżeli masz, kochani, serce czyste, jesteś dobrym człowiekiem, starasz się być dobrym na co dzień, jeśli żyjesz słowem Jego świętego Syna, Jezusa Chrystusa, to mi się wydaje, że no nie jest ważne, jak się ubiera człowiek. Ubiera się w to, co ma, tak? Ale no zobaczcie, no jestem tak ciekawy, czy oni żyją tak naprawdę Bożym Słowem na co dzień, ci ludzie, tak, którzy, wiadomo, że nie wszyscy, nie? Ale czy wszyscy tak pięknie poubierani, nie? Czy przychodzą na przykład na mszę świętą świadomi tego, co się dzieje podczas mszy, świadomie wypowiadają słowa podczas Eucharystii, czy sercem wypowiadają te słowa. Tak pomyślałem, Boże, naprawdę, to nie jest istotne, jak człowiek się ubiera, nie? Tylko naprawdę, czy ma tą świadomość tego, czy kocha Jezusa, czy naprawdę Go kocha. Także, kochani, no, taką moją refleksję mam, no. Naprawdę ostatni będą pierwszymi. Mam to w sercu, teraz czuję, że Jezus chce Ci to, kochana siostro, bracie, powiedzieć. Może czujesz się odrzucona, może czujesz się w jakiejś wspólnocie jesteś i czujesz się pomijana, pomijany.
Dziękuj Bogu za to, pamiętaj, dziękuj Bogu, nie wpychaj się tam, gdzie nie trzeba. Jezus Cię bardzo kocha tam, gdzie jesteś, naprawdę nie musisz nic nikomu udowadniać. Jesteś wartościową osobą, bo Jezus Cię kocha. Samo to, że jesteś na świecie, to jest wspaniałym darem Bożym. Z miłości Bóg chce, żebyś żył, żyła. Także pamiętaj, no, że nie szata zdobi człowieka. Tak mi się wydaje, no. No ja kiedyś miałem taki kłopot, nie, żeby... A teraz nie wstydzę się tego, no, ubieram się w to, co mam. I Bogu niech będą dzięki za to, kochani. Plecak co? No ma taki plecak, taki temat, nie? No ale co, czasami, kochani, mam takie w sercu, gdzieś tam dostaję takie natchnienie z rana, się modlę na przykład koronką do Bożego Miłosierdzia. No i mam takie w sercu pragnienie, żeby sobie się przejść, nie? Na piechotę do Świętej Wody. Takie zadość uczynić, taką pielgrzymkę sobie zrobić. Nie wtedy, kiedy jest słoneczko, kiedy jest piękna pogoda, kiedy nie ma żadnych przeszkód, kiedy jest wszystko pięknie, prawda? Tylko czasami jak mrzy nawet, biorę sobie parasolkę albo nawet bez parasolki, jak tak malutki taki kapuśniaczek pada, to nic się nie stanie, korona z głowy nie spadnie, jak to się mówi, prawda? I sobie idę pomalutku z Dziesięcin, z Białegostoku, kto wie, to wie jaka jest odległość do Świętej Wody. Także no, czasami się skropi ten plecak, kurtka. Ale ważne to, że człowiek ma jakąś intencję w sercu, na przykład, nie, że ja to zawsze za zadośćuczynienie za moje grzechy, które popełniłem przez całe życie. Staram się cały czas ich popełniać mniej. Bóg mi pokazuje, spowiadam się. Ale fajnie tak, no ja lubię, ja mam w sercu taką radość, że jeżeli coś zrobię, tak w takiej intencji dla Boga, dla Matki Bożej na przykład, żeby zadośćuczynić, nie? Przejdę się sobie na piechotę tu torami do Wasilkowa, z Wasilkowej sobie skręcam i tutaj chodniczkiem sobie ciach, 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 pomalutku spacerkiem idę. No i zachodzę tutaj na Eucharystię na przykład, przyjmuję Pana Jezusa w Komunii Świętej, o dar pokory na przykład dla mnie, albo za jakąś duszyczkę, która mnie prosi usilnie o modlitwę. W jej intencji przyjmuję Komunię Świętej i wierzę, że Panu to się podoba, naprawdę Jezusowi. I naprawdę już zapominam o tym, że mam kurtkę podartą, że mam naprawdę, że myślę, że naprawdę Jezus też, jeśli, kochana siostro, bracie, nie myśl o tym, miej czyste serce przed Panem, miej czyste serce, kochaj Jezusa całym życiem swoim. Nie patrz na to, jak jesteś ubrana, ubrany. Patrz, żeby mieć czyste serce przed Nim, żeby żyć Jego słowem, kochani, bo naprawdę Jezus do nas mówi przez usta świętego Mateusza, znaczy przez usta, przepraszam, sam mówił, bo to było kazanie na górze. Tylko Mateusz to spisał, że Ewangelista, że błogosławieni czystego serca, ale bowiem oni właśnie Boga oglądać będą. Nie błogosławieni, którzy przychodzą w pięknych płaszczykach i w lakierkach, tylko ci, którzy mają czyste serce, Boga oglądać będą. Także kochana siostrzyczko, braciszku, może ta refleksja ci się przyda do czegoś. Ja dziękuję Bogu za życie, za to, że mam w co się ubrać, naprawdę. I to jest cudowne, że Bóg się troszczy. Pamiętaj, nie szata zdobi człowieka, nie szata zdobi człowieka, tylko serce przed Panem. Jeżeli masz pokorne serce, czyste serce, prosisz Go o to, żeby On oczyszczał cię, to jesteś na dobrej drodze, na drodze do świętości. To jest piękne, nie wstydź się być świętą, nie wstydź się być świętym. Wszelkie zniechęcenie jakieś będzie się pojawiało w twoim sercu, to jest pokusa demoniczna, aby zaniechać tej drogi. Także warto jest skupić się na tym, żeby mieć czyste serce przed Panem. On patrzy na serce, nie na ubranie. Także no zobaczcie, no. I no smutne trochę czasami to jest taki smutek, taki czuję taki smutek, no taki jakiś taki, nie wiem, taki jakiś taki żal, no, że, znaczy żal, taki smutek ze względu na to, że ludzie tak czasami się zachowują, no nie wiem, no. No co zrobić, no. Trzeba zadać sobie pytanie, po co ja przychodzę na mszę świętą. Zobaczcie, no tyle ludzi jest bezdomnych i poranionych i tyle ludzi nie ma z tym kłopotu, żeby iść do nich, pomóc ich, przytulić ich. To tak samo, zobaczcie, no Jezus nam wyraźnie, ewidentnie mówi, no cokolwiek uczyniliście najmniejszemu z moich braci, mnieście uczynili, mnieście uczynili. Jeśli podacie kubek ze względu na mnie jakiemuś wody, nigdy nie jakby wasza nagroda będzie w niebie. Także kochani, no służmy tym najbardziej potrzebującym, bo oni najbardziej są zapomniani, zapominani. Ja gdzieś się kręcę, się gdzieś idę, spotykam jakiegoś bezdomnego, zawsze staram się z nim zagadać, przynajmniej zagadać, bo oni czasami chcą na alkohol, pieniądze, ale no, mówię dla nich, że ja też jestem alkoholikiem trzeźwiejącym każdego dnia, że w swoim życiu narobiłem dużo biedy, grzechów, żyłem grzesznym życiem, w cudzołóstwach różnych, w jakichś związkach niesakramentalnych, niepobłogosławionych przez Boga. I dzięki Bogu, że to się wszystko porozpadało, bo to związki były w grzechach, nie? I to, kochani, no ja staram się z nimi rozmawiać na ten temat, nie? No i niektórzy płaczą, niektórzy się przytulają do mnie, nie? <laughs> Modlimy się czasami razem. Mówię im, że ojciec, że Bóg jest twoim ojcem, kochany braciszku mój, nie? Poproś go, on ci pomoże zerwać z nałogiem. Maryja też pokazuje mu różaniec, że się modlę na różańcu, że kiedyś się nie modliłem. No dużo było to opowiadać, kochani, no. I to jest cudowne, no, że naprawdę, że ostatni będą pierwszymi, zobaczycie, ostatni będą pierwszymi, kto się wywyższa, będzie poniżony, kto się uniża, będzie wywyższony, mówi Jezus. Także niech dobry Bóg wam błogosławi. Maryja ma was w swojej opiece, wasze dzieci, rodziny. Proszę was tylko modlitwę, dziesiąteczkę za mnie, dobrze? Fajnie by było. Bóg zapłać. Niech Bóg wam błogosławi. Miłego dnia. Z Panem Bogiem.